Studio Biznes, Mariusz Gzyl, witam Państwa, a wraz z nami pani Iwona Świerczewska-Gutowska, prezes Fundacji Polskie Marki. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Oraz pan Bogusław Słaby, prezes Zarządu Związku Producentów Odzieży i Tekstyliów Lewiatan. Kłaniam się, witam serdecznie, a rozmawiamy z okazji Gali Mody Polskiej, która będzie miała miejsce 19 czerwca w siedzibie PKOl-u.
Dzień dobry.
Porozmawiamy sobie i o polskich markach, a zarazem o polskiej modzie. Polacy w ostatnich latach bardzo chętnie ubierali się w polskie ciuchy, w centra handlowe zostały opanowane wręcz przez polskie marki, było ich całe mnóstwo. Nadszedł kryzys, no i obiegły media informacje tak o kłopotach kolejnych polskich firm odzieżowych, ale to, co dotknęło kilka firm, nie oznacza, że dotknęło jeszcze całą branżę, prawda?
Tak, oczywiście. Wprawdzie wyniki po 4 miesiącach tego roku wskazują, że produkcja sprzedana jest mniejsza o 15% w stosunku do roku ubiegłego, ale pierwsze miesiące tego roku pokazują, że ta produkcja powoli wzrasta. Styczeń, luty, marzec, w kwietniu nieco spadła, może ze względu właśnie na święta. Natomiast zatrzymany zostało spadek zatrudnienia. Natomiast wyniki finansowe okazało się po 4 miesiącach tego roku są lepsze niż w analogicznym okresie roku ubiegłego. Wynik finansowy netto jest wyższy w tym roku o 20%, o 20%, zysk o 11%, a rentowność, która w zeszłym roku wynosiła 2,9%, w tym roku wynosi 4%. Także te wyniki finansowe są znacznie lepsze.
No i jest się z czego cieszyć tak naprawdę. GUS podał całkiem niedawno, że odzież należy do tej grupy, której ceny najbardziej spadły w ostatnim okresie. No, to oznacza, dlaczego obroty wzrastają, prawda? Dlaczego Polacy coraz chętniej się ubierają. Tylko, Pani Iwono, jak to jest, że trzeba się jakoś fajnie nazywać, najlepiej z włoska na przykład, a to tak naprawdę polska firma, żeby ktoś chciał wejść do sklepu na przykład w centrum handlowym i coś przymierzyć?
Tak, właśnie dobre pytanie i cieszę się, że Pan akurat od tego pytania zaczął, dlatego że my namawiamy firmy, które się z włoska czy z francuska nazywają, żeby jednak pokazały, że są polskimi firmami. Tutaj mamy problem, dlatego że nie wymieniając oczywiście nazw, niektóre firmy absolutnie nie chcą brać udziału w naszym projekcie, pomimo że są świetnymi markami, świetnymi produktami. Większość oczywiście zdecydowana i tutaj śmiało mogę powiedzieć, że 90 kilka procent jest bardzo zainteresowana tym projektem naszym, czyli promocją polskich marek. My chcemy stworzyć modę na polskie marki, w ogóle modę na polską modę. O tak, w tym pierwszym projekcie, który dotyczy właśnie tutaj branży modowej, bardzo szeroko pojętej. Dlaczego się tak nazywają? Podejrzewam, że właśnie dlatego, że jakby ta cała kolebka mody wywodzi się z Włoch czy z Francji.
Tutaj mamy znanych projektantów, tam zawsze były te największe pokazy.
Mhm.
Natomiast myślę, że tutaj Polska już nabiera takiej pewności siebie i już teraz firmy, nawet które się gdzieś tam włosko nazywają, bardzo chętnie przyznają się do tego, że są polskimi i są z tego dumne, że są polskimi markami.
Mhm. Mhm. No tak, a ja słyszałem też takie odpowiedzi od prezesów poszczególnych firm, że im trudno byłoby wkraczać na rynki zagraniczne, gdyby się jakoś po polsku te firmy nazywały. No i to fakt, kilka tych marek jest obecnych w wielu państwach Europy i możemy być dumni, jak sobie gdzieś tam chodzimy po głównych ulicach miast i te polskie marki widzimy, choć mogłoby być ich dużo więcej. Czy państwo jako fundacja promująca polskie marki chcą bardziej skupić się na tym, aby to Polacy kupowali właśnie polskie? Pamiętamy kiedyś takim sztandarowym wzorem to była dla nas Austria, prawda? Ona miała doskonałą promocję wszystkiego, co austriackie i wszystko było tym A czerwono-biało-czerwonym oklejone. Czy też państwu zależy na tym, żeby ta polska marka zasłynęła w świecie?
Idziemy dwutorowo, no nie ukrywajmy. W Polsce, tak jak pan powiedział, jest tendencja, żeby kupować to, co się nazywa zagranicznie, a my chcemy to absolutnie zmienić. Zresztą myślę, że już Polacy dorośli do tego, żeby jednak docenić swoje polskie produkty w różnych branżach. Jeżeli chodzi o zagranicę, to jak najbardziej mamy koncepcję, mamy taki bardzo szczytny cel, żeby na wiosnę 2010 roku wypuścić ogromną kampanię na rynkach zagranicznych promującą polskie marki.
Mhm.
I tutaj bym się troszeczkę nie zgodziła z panem wbrew wszystkiemu, dlatego że małe firmy czy średnie firmy, które się nazywają po polsku, tak, typowo po polsku, mają świetne produkty.
Mhm.
Jest 80% sprzedaży za granicą.
Mhm.
One są w Polsce mało znane, a za granicą są docenione i firmy i partnerzy zagraniczni bardzo chętnie korzystają z tych właśnie produktów polskich.
Mhm. Mhm. To była opinia prezesów tych firm, to nie było moje zdanie.
Nie, okej, tak, jasne.
Jak produkt jest dobry, to się pewnie sprzeda, nawet jak ma ogonek przy E, tak, czy kreskę nad O. I też <laughs> z tym nie jest źle.
Powinno tak być, ale z punktu widzenia marketingu czy reklamy to wcale tak może nie być.
Mhm. Mhm.
Natomiast oczywiście, i teraz co jest bardzo ważne, tutaj konkurują polskie marki już ze sobą, tak, żeby ta właśnie jakość była jednak tym, poza oczywiście fantastyczną kampanią, poza tym brandem marketingowym, żeby jednak już jak ktoś sięgnie na półkę po ten produkt odpowiedni, to żeby później tego klienta zatrzymać, więc jakość też musi być tutaj nienaganna i te firmy konkurują właśnie już w tej chwili przy jakości, nie tylko przy tym pierwszym i bardzo dobrze o to chodzi.
Mhm. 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 I bardzo dobrze. I bardzo dobrze, panie prezesie. Wygraliśmy z Chinami, wygraliśmy z Indiami, czy jeszcze nie można odtrąbić sukcesu?
Ależ oczywiście, ja takie ostatnio miałem pytanie, jak będzie wyglądać sytuacja w naszej branży za 5-10 lat.
No, pytam, bo pamiętam upadek Łodzi.
Tak, i muszę powiedzieć, że Wbrew temu, co się mówi, z tymi polskimi firmami, niezależnie od kondycji finansowej, nie jest tak źle. Polska jest, mówiąc o branży, muszę wrócić do pewnego takiego podziału tej naszej branży, bo to nie jest jednolita. Są dwa takie segmenty. Jeden to jest segment szyjący pod własną marką i tutaj to dotyczy również odzieży korporacyjnej. Drugi to jest ten segment przerobowy.
Mhm.
I to jest mniej więcej proporcja 30 pod własną marką, 70 przerobowy. W tym przerobowym przemyśle Polska jest znana od lat z wysokiej jakości i wydajności. Teraz przy tym kursie euro korzystnym dla przerobowców te firmy z najwyższej półki zachodniej wracają na rynek polski. I kiedy mówimy tutaj, boimy się bezrobocia, to w naszej branży jednym z ważnych problemów jest brak wysoko kwalifikowanej siły roboczej. I my próbujemy w różny sposób temu zapobiegać, próbujemy wykorzystywać.
Panie prezesie, chce pan powiedzieć, że nie wiem, brakuje szwaczek, brakuje... No,
Szwaczek już dawno nie ma. Są konfekcjonerki odzieży, panie redaktorze.
dobrze, nie, bo zastanawiam się, jak może brakować, jeżeli jest popyt na jakąś grupę zawodową, no to szkoły zawodowe powinny przeżywać renesans, a ludzie powinni tam walić drzwiami i oknami, bo co potwierdzi zapewne pani Iwona, moda to jest taki temat, że wystarczy otworzyć szkołę, tak jak obecna tu niedaleko naszego studia w Śródmieściu Warszawy i tam się kłębią tłumy od rana do nocy, bo każdy chce dzisiaj kreować modę. Już się nie mówi projektować, tak, tylko każdy kreuje.
No, kreowanie mody, ale oprócz kreowania mody jest jeszcze mnóstwo, mnóstwo bardzo ciekawych zajęć.
No dobrze, ale to skoro tak, no to jest ta praca u podstaw. O co chodzi? Dlaczego?
Panie redaktorze, nasza branża, wbrew temu, co się mówi, nie cieszy się najlepszą opinią. To dotyczy nie tylko Polski, ale Europy, ponieważ media parę lat temu postraszyły nas Chinami.
Bo?
To się nie sprawdziło.
Mhm.
Mało tego, w tej
Czyli co, zarobisz jakieś psie grosze przysłowiowe, narobisz się i nic z tego nie będzie, tak?
chwili firmy uciekają z Chin, bo Chiny są już za drogie.
Mhm.
Polska ma szansę i będzie miała tylko wtedy, kiedy będzie szyła wyroby najwyższej jakości.
Mhm.
Do tego potrzebni są fachowcy. I cieszę się tutaj ze współpracy właśnie z fundacją i to, że zainteresowała się jako pierwsza właśnie tą naszą branżą odzieżową, tym przemysłem mody, bo takich określeń chcemy teraz używać, ponieważ to się wpisuje w działania naszej organizacji pracodawców.
Mhm.
Ja reprezentuję oprócz Związku Lewiatan również Polską Izbę Odzieżowo-Tekstylną, w cykl działań mających na celu poprawę tego wizerunku tej branży, bo konsekwencją tego wizerunku właśnie jest brak chętnych do pracy w tym zawodzie, a jeszcze większą brak chętnych do nauki w tym zawodzie.
Mhm. Mhm. No, wizerunek poprawia jakość z całą pewnością.
Tak, to się powoli zmienia i jeżeli tymi wspólnymi wysiłkami będziemy, mam nadzieję, ten wizerunek poprawimy.
Mhm.
Fashion Week w zeszłym tygodniu, który trwał do wczoraj, Gala Mody Polskiej, która będzie w czerwcu.
Gala.
To wszystko powoduje większe zainteresowanie i mamy nadzieję pokaże faktyczny obraz tej branży. Muszę się pochwalić, że nasze organizacje zostały pochwalone w Brukseli za działania zmierzające dla poprawy tego wizerunku. Nakręciliśmy taki <clears throat> specjalny film Ubrani w Polskę, który był zaprezentowany w Brukseli i pokazany jako wzór do naśladowania.
No, oby Europa zaczęła naśladować polskie wzory, bo to są bardzo fajne wzory, jak się okazuje, i nie mamy się czego wstydzić przed Europą i światem. Taka jest prawda dzisiaj.
No zdecydowanie, tym bardziej, że nam młodych projektantów już na tym etapie jakby albo pierwotnym, albo końcowym, bo projekt gdzieś tam w młodych głowach najpierw musi zabłysnąć. Mamy naprawdę fantastycznych i coraz więcej jest imprez, coraz więcej jest wszelkiego rodzaju projektów, które pokazują tych młodych projektantów.
To raz, dwa, ludzie, którzy są z szeroko otwartymi ramionami przyjmowani na zachodzie, w Londynie, Paryżu i tam już na miejscu tworzą.
Tak, tak, zdecydowanie.
To najlepiej świadczy o nich i o polskiej modzie. Dziękuję serdecznie. No niestety czas nam już dobiegł końca. Musimy się pożegnać.
Dziękuję bardzo.
Pani Iwona Świerczewska-Gutowska, przepraszam, Fundacja Polskie Marki i pan Bogusław Słaby, prezes Zarządu Związku Producentów Odzieży i Tekstyliów Lewiatan byli Państwa i naszymi gośćmi. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy również.